Cześć! W poprzednich filmach dotyczących Numbers mówiłem o podstawowych opcjach tego programu, formatowaniu i części dostępnych w nim funkcjonalności. Zachęcam do obejrzenia ich, bo stanowią kompendium wiedzy o Numbers, a ja nie będę już mówił o podstawach, tylko przejdę do bardziej zaawansowanych opcji. I w tym filmie chciałbym opowiedzieć nieco więcej o tabelach przestawnych. Tabele przestawne są nowym dodatkiem do Numbers, bo pojawiły się przy okazji wersji 11.2 macOS dla macOS i iPadOS. W kwestii przypomnienia. Tabele przestawne pozwalają na analizowanie zestawów danych według różnych, łatwo konfigurowalnych parametrów i dużych możliwościach dostosowaniu wyglądu. Pozwalają na proste grupowanie, sortowanie i zliczanie danych, dzięki czemu nawet długie listy i tabele stają się bardziej przyjazne i przejrzyste. Siłą tabeli przestawnych jest przede wszystkim uniwersalność. Z jednego zestawu danych możemy zrobić kilka tabel, każdą skoncentrowaną na innym aspekcie i dzięki temu jesteśmy w stanie zaprezentować i przeanalizować informacje w wygodny dla siebie sposób. Mówiąc o grupowaniu, chcę także wspomnieć o narzędziu dostępnym w Numbers już od dawna, o takiej właśnie nazwie. Dotychczas było najbardziej zbliżonym do tabel przestawnych sposobem prezentowania danych. Nieco różni się w filozofii działania od tabel, ale zdecydowanie są sytuacje, w których nie tylko je zastępuje, ale jest nawet bardziej przydatne. Z mojego punktu widzenia najważniejszą różnicą między kategoriami a tabelami przestawnymi jest to, że po pierwsze, tabele tworzone są na podstawie zaznaczonego zestawu danych, kategorie to praca od razu na tabeli i na zestawie danych. Konsekwencje są takie, że tabele przestawne nie pozwalają na dodawanie danych, to znaczy pozwalają, ale trzeba je dodać do tabeli głównej i odświeżyć tabelę przestawną. Kategorie to aranżowanie danych w samej tabeli, więc dane można wprowadzać od ręki. Analogicznie po zmianie jakichś danych należy pamiętać o odświeżeniu tabel przestawnych, bo możemy pracować na niejako starym zestawie danych. Podzielę film na dwie części, bo chcę opowiedzieć o tabelach przestawnych w iWork dla macOS i iPadOS. Różnic nie ma aż tak wiele, ale jednak trochę się różnią wyglądem i myślę, że będzie to widać, bo zamierzam korzystać z jednakowego zestawu danych. Zaczynam od systemu macOS, a żeby przejść do systemu iPadOS, należy kliknąć tutaj. Najpierw moja tabela. Dla osób, które nie rozumieją, dlaczego akurat takie dane przedstawia, to długa historia sięgająca chyba pierwszego czy drugiego filmu o Pages. Niemniej jednak mam tu dane tekstowe, liczbowe, daty i formatowanie gwiazdkowe. Tworzę teraz tabelę przestawną. Mogę rozpocząć od pustej tabeli, którą później zasilę danymi, lub wykorzystać istniejącą już tabelę albo jej część. Wydaje mi się, że niewiele jest sytuacji, w których sensowne jest rozpoczynanie od pustej tabeli, no ale taka możliwość także jest. Ja wykorzystam swój zestaw danych i mogę teraz kliknąć prawym przyciskiem myszy na tabelę, to kółko, i wybrać Utwórz tabelę przestawną. Mogę po zaznaczeniu tabeli lub zakresu kliknąć w menu Organizuj Utwórz tabelę przestawną. Tutaj widzę też, że mogę tworzyć tabelę w nowym lub istniejącym arkuszu i jest to jedyny sposób na zrobienie tego. To znaczy tabelę można też później oczywiście przekopiować, ale na etapie tworzenia, no tak to wygląda. Apple jest też na tyle dumne z tabel, że umożliwiło dodawanie ich z poziomu paska, domyślnym skrótem. Tabela zostanie umieszczona w nowym arkuszu. No to tworzę tabelę. Warto się zastanowić, co tak naprawdę chcę pokazać i jakiej analizie poddać dane w tabeli. Na szczęście w tabeli przestawnej można dowolnie ustawiać i przestawiać wygląd. Zacznijmy więc najpierw od takiego. Wyraźnie widzę teraz, w których województwach dominującą płcią jest samiec, a w których samica. Widzę też, jaka liczba osobników jest w każdym z województw i jaki jest podział według płci. Na dole mam podsumowanie tych wartości i tutaj chociażby widać użyteczność tabel. Na tym etapie moglibyśmy te dane dość łatwo odczytać z głównej tabeli, ale już sumy wymagałyby dodatkowego działania. Dodam jeszcze jeden wymiar, dominujący kolor. W szybki sposób tabela podsumowała teraz podział na płeć i kolor, liczbę osobników płci dominującej i wszystkich zwierząt. Jeśli na którymś etapie zechcę zmienić kolejność i skupić się zamiast na płci właśnie na kolorze, wystarczy je zamienić miejscami. Mogę dodawać i ustawiać w pożądanej kolejności kolejne wymiary, tworząc bardzo spersonalizowaną tabelę, która w danym momencie pokaże mi dokładnie to, czego potrzebuję. Zmienię coś jeszcze tak, żeby pokazać, co mogę zrobić z wykorzystaniem tabeli. Teraz widzę, w których miesiącach, w jakich województwach widziałem muflony jakiego koloru. Wszystkie te dane są w mojej tabeli głównej, ale łatwe ich pokazanie i podliczenie mogłoby być trudne i zajęłoby chwilę. W tabeli przestawnej to raptem kilka kliknięć. Chciałbym teraz pokazać więcej opcji dostępnych w ramach kolumn, wierszy, wartości i filtra. Dla kolumn i wierszy możliwe jest ukrywanie sumy końcowej. Możemy też łatwo zamienić pola kolumna i wiersz oraz wymazać pola wierszy lub kolumn. To ostatnie możemy robić też pojedynczo, przenosząc wybrany wymiar poza obszar roboczy. W opcji wartości możemy albo wszystko wymazać, albo, co teraz jest nieaktywne, pokazywać wartości jako kolumny lub jako wiersze. Dodatkowe opcje daje nam przycisk I przy każdym wymiarze. I to, co on pokaże, jest częściowo zależne od rodzaju formatowania danych w komórkach. Spójrzmy na opcje naszych kolumn. Grupowanie według daty, dokładnej daty, według roku, kwartału, miesiąca.
Możemy też sortować według nazwy lub szacowanej liczby muflonów rosnąco bądź malejąco. A jak to wygląda w wierszach? Mamy sortowanie według nazwy lub ilości, znowu rosnąco lub malejąco. Możemy też wybrać powtarzanie nazwy grupy i wyświetlanie, i wyświetlanie wierszy sumy. W wartościach mamy najwięcej możliwości. Zaczynamy od sposobu podsumowania danych. Może to być suma, może być średnia, może być liczba unikatowych wartości z każdej kategorii. Wrócę do sumy. A pokazać możemy jako albo wartość bazową, albo na przykład procent sumy końcowej, procent sumy wiersza, procent sumy wiersza nadrzędnego. Wszystko zależy od tego, co w danej chwili chcemy pokazać. I jeszcze dwa słowa na temat filtrów. Te mamy w osobnej zakładce i są one kolejnym narzędziem do ułatwiania pracy. W filtrze możemy zaznaczyć na przykład. Filtry można też łatwo włączać i wyłączać. Możemy też ustawiać więcej niż jeden i wybrać, czy filtr ma spełniać dowolne, czy wszystkie wymienione kryteria. Na koniec pokażę jeszcze, jak zwijać i rozwijać grupy, czy też kategorie. Możemy kliknąć na trójkąt przy nazwie, aby zwinąć jedną kategorię. Możemy też wcisnąć przycisk Option i zwinąć wszystkie. Możliwość zwijania czy rozwijania pojawi się także po kliknięciu prawym przyciskiem myszy. No dobrze, to teraz przejdźmy do tabel przestawnych na iPadOS. Witam osoby, które przewinęły do części poświęconej iPadOS. No i witam też wariatów, którzy przeszli ze mną przez pierwszą część filmu i zostają na drugą. Siłą rzeczy powtórzę oczywiście wszystkie, czy większość kwestii omówionych w odniesieniu do macOS. Utworzę teraz tabelę przestawną. Mogę rozpocząć od pustej tabeli, którą później zasilę danymi, lub wykorzystując istniejącą już tabelę lub jej część. Wydaje mi się, że niewiele jest sytuacji, w których sensowne jest rozpoczynanie od pustej tabeli, ale jest taka możliwość. Ja wykorzystam oczywiście swój zestaw danych i mogę teraz kliknąć prawym przyciskiem myszy na tabelę, czyli to kółko, i wybrać Utwórz tabelę przestawną. Mogę kliknąć prawym przyciskiem kolumnę, albo wiersz, albo nawet którąś komórkę, lub też ikonę na dole i utworzyć tabelę przestawną.
W odróżnieniu od Numbers na macOS nie mam możliwości dodania tabeli do istniejącego arkusza, zawsze otworzy się w nowym, natomiast mogę ją przekopiować. Warto zastanowić się, co tak naprawdę chcę pokazać i jakiej analizie poddać dane w tabeli. Na szczęście w tabeli przestawnej można dowolnie ustawiać i przestawiać wygląd. Zacznijmy może najpierw od takiego. Wyraźnie widzę teraz, w których województwach dominującą płcią jest samica, a w których samiec. Widzę też, jaka liczba osobników jest w każdym z województw i jaki jest podział według płci. Na dole mam podsumowane te wartości i chociażby tutaj widać użyteczność tabel. Na tym etapie moglibyśmy te dane dość łatwo odczytać z tabeli głównej, ale już sumy wymagałyby dodatkowego działania. Dodam teraz jeszcze jeden wymiar, dominujący kolor. W szybki sposób tabela podsumowała teraz podział na płeć i kolor, liczbę osobników płci dominującej i wszystkich zwierząt. Jeśli na którymś etapie zechcę zmienić kolejność i skupić się zamiast na płci właśnie na kolorze, wystarczy je zamienić miejscami. Mogę dodawać i ustawiać w pożądanej kolejności kolejne wymiary, tworząc bardzo spersonalizowaną tabelę, która w danym momencie pokaże mi dokładnie to, czego potrzebuję. Zmienię coś jeszcze tak, żeby pokazać, co mogę zrobić z wykorzystaniem tabeli. Teraz widzę, w których miesiącach, w jakich województwach widziano muflony, jakiego koloru. Wszystkie te dane są w mojej tabeli głównej, ale łatwe ich pokazanie i podliczenie mogłoby być trudne i zajęłoby chwilę. W tabeli przestawnej to kilka kliknięć. Chciałbym teraz pokazać więcej opcji dostępnych w ramach kolumn, wierszy, wartości i filtra. Dla kolumn i dla wierszy opcje są w zasadzie takie same. Mamy ukrywanie sum końcowych, możemy łatwo zamienić kolumny i wiersze i wymazać pola. W opcjach wartości również łatwo wymażemy pola. To wymazywanie czy czyszczenie pól można robić właśnie z tego miejsca lub ręcznie przenosząc każdą z pozycji poza obszar roboczy. Dodatkowa opcję daje nam przycisk I przy każdym wymiarze. To, co on pokaże, jest częściowo zależne od rodzaju formatowania danych w komórkach. Spójrzmy na opcję kolumn. Mamy nazwę pola, mamy grupowanie według daty z podziałem na rok, kwartał, miesiąc czy dzień tygodnia. Możemy sortować rosnąco i malejąco według nazwy lub szacowanej ilości. A jak to wygląda w wierszach?
Mamy znowu nazwę pola, mamy opcję sumy częściowej, powtarzanie nazw grup i dalej sortowanie albo według nazwy, albo według liczby, rosnąco i malejąco. W wartościach mamy najwięcej możliwości. Zaczynamy od sposobu podsumowania danych. Może to być suma, może to być średnia, może to być liczba lub dowolna inna wartość. Niżej możemy zaznaczyć, czy podsumowanie ma być liczbą, czy na przykład procentem. Sumy końcowej, sumy kolumny, sumy wiersza, sumy kolumny nadrzędnej, czy też wiersza nadrzędnego. I znowu wszystko zależy od tego, czego w danej chwili potrzebujemy. Jeszcze dwa słowa na temat filtrów. Te mamy w osobnej zakładce i są one kolejnym narzędziem do ułatwiania pracy. W filtrze możemy na przykład zaznaczyć. Filtry możemy łatwo włączać i wyłączać. Możemy ustawiać więcej niż jeden i wybrać, czy filtr ma spełniać dowolne, czy wszystkie wymienione kryteria. Na koniec pokażę jeszcze, jak zwijać i rozwijać grupy, czy też kategorie. Możemy kliknąć na trójkąt przy nazwie albo kliknąć prawy przycisk myszy, zwiń wszystkie grupy. No dobrze, to podsumowuję materiał o tabelach przestawnych. Myślę, że przybliżyłem większość funkcjonalności, które oferują. Jeśli znajdę albo przypomnę sobie jeszcze jakieś dodatkowe opcje, które mogą się przydać, nagram oczywiście kolejny film. Na dzisiaj myślę, że to wystarczy. Do usłyszenia i cześć.